Cześć, Daniel z tej strony alsquad kropka p l. Słuchajcie, teraz już właśnie się szykuję do treningu live, który robię na Twitchu, na dole link w opisie, prawdopodobnie już trwa, będzie trwało z godzinkę, później będziemy robić coś innego, więc zapraszam tam serdecznie, plus poniedziałek jest giveaway też treningowy na Twitchu. Dobra, więcej już o tym nie mówię. Przechodzimy do tematu, który chciałem szybko mówić, ponieważ jutro dodaję też trening na ten kanał, będzie trening, e, cardio na tym kanale. Słuchajcie, y, ostatnio na moim Instagramie robiłem jakby taki post, y, zadaj mi pytanie i bardzo się często pojawiało, y, kwestia, e, jak nie tracić motywacji lub jak się zmotywować. To już wiecie, że ja bardzo nie lubię czegoś takiego. Jeżeli musisz się motywować do treningu, to znaczy, że coś jest nie tak z twoją potrzebą tego treningu, twoim celem, po co chcesz to robić. Bo jeżeli nie masz dobrego po co, to zawsze się znajdzie jakby wymówka, żeby tego nie zacząć. Ale też zauważyłem, że wielu z Was z własnej winy, z własnego, jakby to powiedzieć, na własne życzenie kreuje sobie wymówki. Słuchajcie, no ja z dwójką dzieci, jedno miesiąc, drugie dwa i pół roku, w domu nie da się nic zrobić. Ja czasami nie jestem w stanie w pracy zrobić treningu, w sensie w pracy, w biurze, nie jestem w stanie, nie zdążę. I ja nie mogę sobie pozwolić, żeby wrócić do domu i później pójść pobiegać na czterdzieści pięć minut, godzinkę, no bo po prostu nie jestem w stanie często. Teraz aktualnie takie realia są. Ale czy to był powód, żeby nie zrobić treningu? I jeżeli byście mnie zapytali parę miesięcy temu, w momencie kiedy miałem takie problemy, jakie miałem, no to na pewno bym tego treningu nie zrobił. Z tym, że jest takie powiedzenie, o którym zawsze mówiłem, że byle jaki trening, byle jaki trening, to jest lepszy trening niż zero treningu, niż trening, którego nie zrobimy. Teraz co mam na myśli przez byle jaki trening? Jeżeli zrobicie trening, powiedzmy cardio, cokolwiek, w pięć dziesięć minut max, to będzie najlepszy trening, który mogliście dzisiaj zrobić. Nie było lepszego treningu, który mogliście zrobić w sytuacji, w której się znajdowaliście. Ja, słuchajcie, wczoraj zrobiłem trening, szybki trening, kondycyjny cardio, który zajął mi około dziesięć minut, bawiąc się z moją córką. Moja córka do tego dołączyła, ja skakałem, ona skakała, robiliśmy krokodylki, pokazała mi nowe ćwiczenie, które zobaczycie w następnym filmiku. Tak, widzicie? To tak wyszło. Więc zrobiłem trening, który trwał pięć dziesięć minut max. To nie był najlepszy, znaczy to nie był optymalny trening, który bym zrobił czterdzieści pięć minut, gdzie bym spalił o wiele więcej kalorii, ale to był trening, który był najlepszym treningiem, który mogłem dzisiaj zrobić lub mogłem wczoraj zrobić, a wy go nie zrobiliście i ty go nie zrobisz. Chyba że się mylę. I go jednak zrobisz. Dzisiaj, zaraz, za pięć minut. Masz pięć minut, masz dziesięć minut, zrób to. I to jest ta różnica między osobami, które osiągają później tą sylwetkę, którą chcą mieć. Bo mimo że ten trening faktycznie może nie spalić tej ilości kalorii, którą byśmy chcieli spalić, ale niesie ze sobą inne korzyści, między innymi korzyści tutaj w głowie. Budzi, nie inaczej, buduje w nas tą dyscyplinę do treningu i do robienia tego, co jest potrzebne nam, aby osiągnąć dany cel. Dobra, już nie gadam więcej. Zapraszam na trening live i zapraszam do kolejnych treningów. Oczywiście alsquad kropka p l, tam uzyskacie więcej pomocy, jeżeli chcecie, e, pracować ze mną. Zapraszam serdecznie. Trzymajcie się i do zobaczenia.